Dzień dobry. W dalszym ciągu omawiania zagadnień integracji zajmiemy się dzisiaj układem trochę bardziej rozbudowanym w stosunku do tego, który omawialiśmy poprzednio. Układ ma określone zadanie. Omówię to zadanie, budowę układu, potem jego działanie, a na koniec jak układ został oprogramowany. Więc zadanie jest następujące. Mamy pojedynczy napęd prądu trójfazowego. To jest napęd dwubiegowy. I układ ma za zadanie podawać jakieś elementy, żeby to w miarę łagodnie się odbywało. Po stanie postoju, na skutek uruchomienia przez operatora czy nadrzędny układ automatyki, układ przechodzi do rozruchu, pracuje kilka sekund na wolnym biegu, przechodzi na szybszy bieg, wykonuje właściwe zadanie transportowe, przechodzi do zwalniania, staje, to co podawał podajnik czy napęd zostaje odebrane i układ teraz wraca po wyłączeniu do postoju, albo jeżeli mamy pracę cykliczną, następuje ponowny rozruch, praca, zwalnianie, pauza, rozruch, praca, zwalnianie, pauza, zadaną liczbę cykli albo do wystąpienia awarii czy zatrzymania przez operatora. Układ oczywiście będzie wyposażony jeszcze w zabezpieczenia i te zabezpieczenia będą realizowane przez oddzielny automat, czyli mamy dwa automaty. Automat sterowania zapewniający pracę jednorazową, pracę zdalną, pracę lokalną ze stanowiska lokalnego sterowanie oraz automat zabezpieczeń. Żeby te dwa automaty ze sobą współpracowały, a są one zrealizowane w dwóch różnych sterownikach, są one połączone siecią Modbus TCP, czyli poznajemy rozdział funkcji, współpracę automatów i praktyczną realizację przez współpracy przez sieć Modbus TCP. Ten automat sterowania jest serwerem, czyli drugi jest klientem i w tym drugim w kliencie jest większość tych funkcji komunikacyjnych. Przechodząc teraz do struktury układu, możemy w tym układzie zaobserwować następujące elementy. Mamy model silnika. Jest to silnik prądu stałego, ale układ jest tak zbudowany, że on oddaje etapy pracy silnika dwubiegowego. Mamy starter, czyli układ przekaźnikowy, który jest dla układu sterowania wzmacniaczem i układem zabezpieczającym. No i ten układ podłączony jest do jednego z portów wejść, wyjść sterownika. To jest sterownik, który ma rolę serwera. Jako że pracuje w sieci TCP, ma adres IP wprowadzony podczas konfiguracji i ten sterownik jest odpowiedzialny za realizację procesu sterowania.
Ten sterownik połączony jest przez switcha z drugim sterownikiem, z tym sterownikiem, który jest odpowiedzialny za zabezpieczenia. Te zabezpieczenia są zrealizowane w sterowniku tak, że zakłócenia są tutaj podawane jakby z terminala, z listwy sygnałów zakłócających, a sygnalizowane są szczegółowo tutaj na LEDach tego terminala. Czyli stąd możemy zadawać, symulować zakłócenia, obserwować i potwierdzać. Obejrzyjmy to jeszcze raz, to zadanie na schemacie. Mamy to tutaj symbolicznie ujęte w taki sposób, że linia wyznacza podział między sterownią a obiektem, w którym odbywa się proces. Tu mamy PCD do realizowania sterowania i tu siedzi operator, który pracuje zdalnie. Nasz PCD wysyła rozkazy na starter. Ze startera otrzymuje informację, co się na tym urządzeniu dzieje, czy jest na pierwszym biegu, na drugim, czy zadziałały zabezpieczenia i możliwe jest także sterowanie za pośrednictwem startera. Tutaj operator pracuje lokalnie. Proces, tutaj jest symbolicznie ten napęd przedstawiony, jakaś pompa, chłodnica, tu są czujniki. Stany tych czujników świadczące o zakłóceniach czy o poprawnej pracy są zbierane przez PCD, w którym jest oprogramowany automat zabezpieczeń. To jest klient TCP. Te dwa urządzenia są połączone przez switcha i ten sterownik zbiera informacje, zakłócenia są sygnalizowane na panelu sygnalizacji lokalnym i tutaj operator ma możliwość potwierdzania. Oczywiście jest jeszcze możliwość sygnalizacji zbiorczej. To wszystko tutaj tak ujęte odtwarza nasz układ oprogramowany do sterowania na tym PCD, oprogramowany do zabezpieczeń. Tyle na temat samego zadania. W kolejnym filmie działanie układu.